Mrówka.
You don't believe the truth. You know he didn't do it. He loves you for.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Jestem w mieszkaniu u siebie, tak więc tak sobie troszeczkę tutaj pobędziemy razem. Pokażę Wam kilka rzeczy. Potem wybierzemy się na miasto, ponieważ jak wiecie, Jula dzisiaj pracuje. Tak, Jula pracuje. Więc z tego też tytułu, że Jula jest dzisiaj w pracy, to potem po nią pojedziemy. Tak tam stoi rura od odkurzacza. Nieważne. W każdym bądź razie, jak możecie zauważyć, nie wyglądam jeszcze zbytnio <laughs> dobrze. Zapraszam Was serdecznie na mojego snapa. Tutaj macie nazwę, ponieważ ja na tym snapie naprawdę jestem mega, mega często i jak kogoś interesuje takie, wiecie, moje codzienne <laughs> życie, nudne życie, coś tam sobie robię w ciągu dnia, coś tam czasami Wam pokażę na snapie, no to serdecznie Was zachęcam do dodania mnie. Przejdźmy teraz może do mojego drugiego pokoju, ponieważ chciałam Wam coś pokazać. Zapraszam. Tutaj, kochani, mam gazetę Tube News. Informacja dla tych, którzy nie wiedzą. Jest to taki magazyn dla młodzieży. Wiecie co, ja jak byłam mała, to bardzo często kupywała mi mama Bravo. Z tego, co się orientuję, Bravo chyba jest do tej pory, chociaż nie jestem pewna. W każdym bądź razie Tube News jest to gazeta bardzo, ale to bardzo podobna, zbliżona do Bravo. Tyle, że jest ona o polskich youtuberach, więc tak to właśnie wygląda. Tutaj macie numer trzeci tej gazetki. Jest to wydanie czerwcowe, lipcowe, czyli na takie, wiecie, dwa miesiące. Mówię o tym Wam, ponieważ miałyśmy właśnie taką fajną okazję razem z Julą się w tym magazynie znaleźć. Możecie nas zobaczyć na stronie bodajże 12-13. Ja sobie spróbuję to teraz tu otworzyć, żeby Wam pokazać. Ale tak. Tutaj macie stronę Podkradnij ich look. No i jest Jula, jak możecie zauważyć, jestem również ja. Ta sama. Dla wszystkich zainteresowanych, jeżeli chcecie, to zakupujcie. Taka gazetka kosztuje 3,99, więc myślę, że nie jakiś ogromny majątek. I byłoby nam bardzo, ale to bardzo miło, gdybyście po zakupieniu tej gazetki mogli na Instagramie na przykład nas oznaczyć, żebyśmy zobaczyły. Tak więc byłoby bardzo, bardzo miło, gdyby ktoś z Was nas na przykład na takim zdjęciu oznaczył, żebyśmy wiedziały, tak, że ktoś z Was taką gazetę zakupił. Jest godzina O, 15:15, więc jest godzina 15:15, więc w sumie już taki środek dnia, taki wiecie, takie dobre popołudnie. Mój brat przed chwileczką ze swoją dziewczyną pojechali na urodziny. Pogoda za oknem jest przecudowna. Chciałam Wam coś polecić dla wszystkich osób, które mają jakiekolwiek problemy z trądzikiem, raczej dziewczyn, chociaż chłopców również. Szczerze mówiąc, każdy, myślę, że z nas ma jakiekolwiek tam małe, mniejsze bądź większe te problemy, tak? Ja, słuchajcie, z tydzień temu miałam taką sytuację, że uczuliło mi się, przynajmniej tak mi się wydaje, że to było jakieś uczulenie. Wstałam po prostu rano i lewy policzek miałam cały po prostu czerwony, jakby swędziała mnie strasznie skóra, jakby wiecie, jakieś uczulenie, a ja nigdy osobiście nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy, że jestem na cokolwiek uczulona. Kiedy zapisałam się do dermatologa, okazało się, że już mi to przez te kilka dni zniknęło. Kiedy czekałam na lekarza, wybrałam się, wiecie, jednak do apteki i zakupiłam sobie coś takiego. Kosztowało to 40 zł, aczkolwiek tutaj macie 236 ml, więc myślę, że tak dosyć sporo. Ja mam tego jeszcze naprawdę dużo, a używam tego 2 razy dziennie. Jest to ogólnie taka emulsja micelarna. Możecie to zmywać wodą, ale nie musicie. Możecie to zetrzeć również wacikami i naprawdę nie ma po tym żadnego dziwnego uczucia. Tak więc super sprawa. Powiem Wam, że ja używam tego i mam wrażenie, że mi się polepszyła cera. Ja nie wiem, może to w sumie coś sobie wkręciłam, ale naprawdę mam takie wrażenie, więc jest spoko. Wypadałoby trochę się ogarnąć, tak więc ja teraz ogarnę się i odezwę się jeszcze do Was za chwilę. Dobra, kochani, usiadłam i biorę się za prostowanie włosów. Ja mam prostownicę z Remingtona, jeżeli ktoś by pytał, aczkolwiek ja ją kupiłam w Stanach. O Jezu. <laughs> Kupiłam ją w Stanach, więc nie powiem Wam dokładnie, jaka to jest. Ostatnio również zakupiłam sobie w końcu tą szczotkę. Karolina ze stylizacji ją polecała, więc kupiłam. I powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolona z niej. Bardzo fajnie rozczesuje włosy. Właśnie zaczynam prostować włosy. Jak widzicie, już sobie tutaj trochę związałam. Jula ma przerwę w pracy, więc może do niej zadzwońmy. No i jak tam? Włosy wyprostowane, ale teraz lecę, bo chciałam Wam coś ponagrywać. Ostatnio zrobiłam sobie dosyć małe zakupy i fajnie byłoby może nagrać dla Was haul, bo naprawdę haulu już nie było mega, mega dawno. Okej, tak więc ja odezwę się do Was po nagrywkach, bo potrzebuję aparatu. <laughs> Tak więc Do potem. Biorę się tymczasem za nagrywanie odcinka o włosach, tak więc kto lubi odcinki o włosach, ten daje łapeczkę w górę. No i co? Lecę rozstawiać wszystko, cały sprzęt. Jeżeli ktoś jest chętny, no to zapraszam pomóc. Właśnie skończyłam nagrywać dla Was jeden odcinek, więc kto się domyślił, co to będzie, dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, czy się domyślicie. Podejrzewam, że tak. Chciałam Was zapytać, kto kojarzy odcinek, w którym miałam na uszach oto. O, tylko że właśnie włosy zasłoniły mi cały świat. O! Yeah! Kiedy ja siedzę sama w domu, to to na mnie dobrze nie wpływa. O, ja jeszcze to źle założyłam. Mle. Źle. O. Okej. Idę posprzątać tutaj w pokoju i za sekundę się do Was odezwę. No. Kocham to. <laughs> Naprawdę. To jest coś świetnego. Ostatnio, słuchajcie, będąc w Hollisterze, zakupiłam sobie bluzeczkę. O tą. Mówię Wam o tym teraz, ponieważ 29 czerwca będzie tam promocja. Kupując tą bluzkę dostałam właśnie taki rabat 15%, który sobie można tam wykorzystać, więc jeżeli teraz sobie coś zakupicie, tak mi się wydaje, że to tak działa, że jeżeli sobie teraz coś zakupicie w Hollisterze, to dostaniecie taki rabat i ten rabat możecie wykorzystać bodajże od 29 czerwca do jakoś tam chyba 10 lipca czy coś takiego. Ja właśnie sobie zakupiłam tą koszulkę i jeszcze jedną białą. Dosłownie praktycznie jest taka sama, tylko że ta jest wycięta w serek, a ta jest wycięta w serek, a ta, jak możecie zauważyć, nie. Że jakoś niedługo będę się zbierała, więc ewentualnie zabiorę Was ze sobą, w zależności od tego, jak <laughs> będzie z tą pogodą, bo chyba naprawdę będzie burza. Brat mi właśnie mówił, że ma być burza i widzę, że rzeczywiście może być nie za ciekawie, bo grzmi. Ja nie wiem, czy Wy to słyszycie. Pewnie nie. Kochani, ja za chwileczkę mam pociąg, więc będę wychodziła już z mieszkania. Niestety nie będę zabierała ze sobą kamery, bo tak jak mówię, Zanosi się na deszcz. Ubrałam się tak w miarę ciepło, bo po prostu nie wiem, jak będzie z tą pogodą. Żegnam się teraz już z Wami, mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie dać łapeczki w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli właśnie jesteście na naszym kanale pierwszy raz. Pa, pa!
Hejka wszystkim! Wiem, że pod koniec vloga, który kręciła Patrycja, ale chcę się z Wami przywitać. Ja byłam dzisiaj w pracy, bolą mnie strasznie nogi i umieram, ale mamy plan leżeć i oglądać serial, także myślę, że spędzimy fajnie wieczór. Jutro znów do pracy. No i tyle. Życzę Wam miłego dnia, nocy.
Cześć świecie! Dzisiaj mamy następny dzień. Tak jak myślałam, wczoraj już za dużo dla Was nie nagrałam, ponieważ wiecie, Jula wróciła zmęczona z pracy. Musiałyśmy tam ogarnąć jakieś tam, wiecie, takie domowe rzeczy, że tak powiem, więc było ciężko. Na miasto też nie brałam aparatu właśnie z tego powodu, że była burza. Ale no nic. Teraz w każdym bądź razie jadę do chłopaka. Od niedawna z Julą mamy Musical.ly, więc serdecznie Was zapraszam, tutaj się pojawi nazwa. Ja słuchajcie, teraz lecę i odezwę się do Was jeszcze później, tak więc buziaki. Jedziemy właśnie do znajomych. Odezwę się do Was już jak będziemy na miejscu. Właśnie przyjechaliśmy do Konstancina. Konstancin jest kilkanaście kilometrów za Warszawą. Ja nie wiem dokładnie ile. Przyjechaliśmy do znajomych, jeszcze teraz chłopaki poszli do Carrefoura po jakieś tam przekąski. No. I potem może jeszcze pojedziemy na boisko, ewentualnie jeszcze coś zjemy pewnie, bo ja już jestem powoli głodna. Więc wiecie, taka luźna sobota ze znajomymi. Za tydzień też tutaj się pewnie wybierzemy, bo jedna właśnie nasza przyjaciółka kończy 20 lat. Pozdrawiam Cię, Olu, jeżeli oglądasz. W takim fajnym miejscu właśnie jestem. Aż mi się przypomniały stare, dawne czasy, wiecie, gimnazjum, liceum, kiedy trzeba było biegać po tej bieżni. 6 kółek na tym, 10 kółek na tym. I to był jakiś totalny hardcore. Proszę, Ronaldo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za to, że byliście. Nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę, jeżeli Wam się taki luźny vlog z 2 dni podobał. Buziaki!